Cześć, z tej strony Domanu, a to jest pierwszy skład builda i multirecenzja FIFA Ultimate Team 15. Ten film powstał na wasze wyraźne życzenie i przetestuję w nim skład z Barclays Premier League złożony wyłącznie z tanich informów. Przechodzimy do budowania składu, oczywiście formacja 4-1-2-1-2 według mnie najlepsza FIFA Ultimate Team 15 i po kolei w bramce inform Davida De Gea, lewa obrona Gael Clichy, środkowa obrona jak dla mnie zbyt niski jak na środkowego obrońcę Phil Jagielka oraz Reed z West Hamu United. Prawa obrona znienawidzony Glenn Johnson, środkowa defensywna pomoc Wiktor Wanyama, który miał świetną srebrną kartę FIFA Ultimate Team 14, lewa pomoc Eriksen, który miał świetnego IFA w 14, prawa pomoc marnie wyglądający Milner, ofensywna pomoc świetnie prezentujący się IF Samuela Eto'o oraz w ataku Danny Welbeck i Shane Long z Southampton, który jest rewelacją w tym sezonie. Jeszcze szybki rzut oka na ceny poszczególnych zawodników oraz ceny całego składu na poszczególnych platformach i jak to zwykle bywa, najtaniej ten skład wyniesie nas na Xboxie, a najdrożej na PC, ale i tak różnice w cenach danych zawodników pomiędzy platformami są dość niskie. Jedynie David De Gea tutaj ma dość sporą różnicę, bo na Xboxie kosztuje on około 165 tysięcy monet, a na PC już 320 tysięcy, także jest to prawie podwójna cena z Xboxa. Przechodzimy do charakterystyki poszczególnych zawodników, jednak nie będę oceniać Davida De Gea, ponieważ ocena gry bramkarzy w FIFA jest czymś ekstremalnie subiektywnym, dlatego skupię się wyłącznie na zawodnikach z pola. I w Gaela Clichy'ego nie robi na mnie większego wrażenia, ponieważ nie widzę w nim praktycznie żadnej różnicy, gdy porównuję go do jego zwykłej karty. Więc wydawanie grubo ponad 100 tysięcy monet na zawodnika, który różni się od swojej zwykłej karty tylko wyglądem samej karty, jest dla mnie lekko bez sensu. A sam Francuz gra solidnie w obronie, trzyma swoją pozycję i jest zdecydowanie ostoją drużyny. Phil Jagielka jest najsłabszym ogniwem w obronie. Nie wyróżnia się nadzwyczajnymi parametrami fizycznymi, a do tego ma jedynie 183 cm wzrostu. Jak dla mnie jest to zbyt niski wzrost na tej pozycji. No chyba że jest się Desaillim, ale wzrost to jedyne, co łączy Phila Jagielkę i legendę Marcela Desaillego. O wiele lepsze wrażenie robi na mnie Winston Reid. 190 cm wzrostu oraz szybkość biegu oceniona na 80, jak i średnia pracowitość w ataku i wysoka w obronie pozwalają na skuteczne przecinanie podań tym zawodnikiem oraz agresywny odbiór piłki z dala od własnej bramki. Reid ma jednak małe niedostatki, jeśli chodzi o krzepę. Czasem zbyt łatwo daje się wyprowadzić z równowagi.
Glenn Johnson jest solidnym prawym obrońcą. Nie ma większych minusów, ale też nic go nie wyróżnia na tej pozycji, jak miało to miejsce chociażby w FUT 13, gdzie terroryzował rywali strzałami z każdego miejsca na boisku. Wiktor Wanyama wszystkie statystyki niezbędne do gry defensywnemu pomocnikowi ma na naprawdę przyzwoitym poziomie, a jego siła jest absolutnie ponadprzeciętna. Wyróżnia go także niesamowicie piekielna siła strzału, a i podstawy gry w ataku nie są mu obce. Daleko mu jeszcze do Patricka Vieiry, ale zdecydowanie wart jest swojej ceny. I Christiana Eriksena FUT 14 był rewelacyjny. Wiedziałem, że trudno będzie, by i w tej edycji Ultimate Team był on równie wybitnym zawodnikiem, ale nie ma ogromnej przepaści pomiędzy jego obecną kartą a tą sprzed roku. Świetny dribbling, 5 gwiazdek słabszej nogi, 4 gwiazdki sztuczek, niesamowite przyspieszenie i świetne ustawianie się to podstawowe rzeczy, które wyróżniają tego zawodnika. Ma on też świetne podania, niezależnie czy są to dośrodkowania, czy zagrania prostopadłe. James Milner potrafi naprawdę dobrze uderzyć z dystansu oraz szybko i dokładnie rozgrywać akcje, a i dribbling nie jest dla niego wielkim problemem. Problemem jest natomiast bardzo niskie tempo ocenione jedynie na 69, co jak na bocznego pomocnika jest beznadziejne. Milner powinien być środkowym pomocnikiem, tam grałoby się nim o wiele lepiej. Samuel Eto'o jako środkowy ofensywny pomocnik spisuje się naprawdę rewelacyjnie. Jest to typowy fox in the box, czyli lis pola karnego. Ma on niezwykłe umiejętności wychodzenia na dogodną pozycję, z której bez problemu umieszcza piłkę w siatce. We wszystkim pomagają mu przyzwoite jak na tę pozycję atrybuty fizyczne oraz 4 gwiazdki sztuczek. Oprócz umiejętności strzeleckich Eto'o jest również świetnym dryblerem i rozgrywającym. O wiele mniej dobrego powiedzieć mogę o Shane Longu. Jego srebrny if FUT 11, który kosztował więcej od zwykłej karty Cristiano Ronaldo czy Lionela Messiego, był rewelacyjny. Obecnie Irlandczyk ma problem z wyjściem na pozycję, łatwo daje się wyprowadzić z równowagi i nie przejawia nadzwyczajnych umiejętności strzeleckich. Co najważniejsze, nie ma on większego problemu z umieszczeniem piłki w siatce, kiedy ma do tego dogodną okazję. Znacznie lepiej w ataku prezentuje się Danny Welbeck, który w polu karnym wykańcza praktycznie każdą akcję. Jest naprawdę szybki i świetnie wychodzi do podań prostopadłych, nie dając się przy tym złapać w pułapkę offside'ową. Mimo iż nie ma on czterech gwiazdek sztuczek, dość łatwo mija się nim przeciwników, ponieważ w grze zdaje się on być naprawdę silnym napastnikiem. Do tego ma on 185 cm wzrostu i główki ocenione na 85, a więc gra głową jest czymś, z czym Anglik nie ma problemów. Oceniając sam skład, stwierdzić muszę, że występuje w nim nić nieporozumienia w ataku pozycyjnym, za które winić mogę najbardziej Milnera, Wanyamę i Longa. Świetnie sprawdza się on natomiast w grze z kontry, co nie zmienia faktu, że mając do wyboru ten skład bądź skład zwykłych kart z Davorem Šukerem bądź JJ Okochą, wybrałbym to drugie, bo nawet bardzo tani, przemyślany skład na tej formacji daje o wiele więcej frajdy z gry. O wiele bardziej od tego składu poleciłbym taki z Remim, Lukaku, Taarabtem, Arnautowiciem, Miralasem, Diabym, Klisim, Sako, Mangalą, Colemanem i Begoviciem.
Aczkolwiek zdaję sobie sprawę, że sporo ludzi lubi tani szpan i będą oni wpychać na siłę do swoich składów wszystko, co jest na pierwszy rzut oka ponadprzeciętne, także wybierając trzy najlepsze karty z tego składu i podając po trzy najlepsze cechy tych zawodników, będą to Eriksen oceniony na 8,5, który ma świetny dribbling, niesamowite podania i 5 gwiazdek słabszej nogi. Danny Welbeck oceniony na 8,5, który ma piekielną skuteczność wykańczania akcji, dużo siły oraz tempa. Samuel Eto'o oceniony na 9, który ma nadzwyczajne umiejętności przebywania pod grą, świetne wykończenie i ponadprzeciętny dribbling. Tak prezentują się oceny pozostałych zawodników, a samemu składowi daję notę 7 na 10. Jeżeli podobał Ci się ten film, polub go na YouTube i subskrybuj nasz kanał. Zachęcam również do oglądania poprzednich recenzji zawodników. Do zobaczenia w kolejnym filmiku.